Elo, z tej strony Olik Us. I to jest Pet Simulator 10.
Nie, wrażenie na GX. No. I to ślę
Ale ja to zrobiłem, bo byłem głupi jakiś. Znaczy nie.
kolegiem, czyli w sumie tobie jak to ty.
Zapomniałem nagrać. Znaczy no, nie, że zapomniałem, tylko no nie działało coś i
Dobra, no przechodzimy. Znaczy ja, no nieważne. Ja to otworzę nożyczkami jak coś, to zaraz się widzimy.
nie wiem, no coś tam nie działało i
Elo.
zamiast ja patrz, no i to nie włączyło się.
Co? Mam Booster Sword and Shield Remember Crash.
Dlatego mam już 58% jakiejś rangi. Takie zwierzęta.
I w sumie już jest otworzone tu nożyczkami, bo nie umiem tego rękoma, nie chciałem pokazywać, jak to otwieram, więc w sumie też.
No pecy. Ja to nazwałem ich tak, bo Iwo Frizaru. No wiecie, bo tam powinno być niektóre. No i byłem głupi, no i... Znaczy, po co ja to byłem głupi?
No, widzimy się, jak to otworzę.
No, nie wiedziałem, że się nie nagrywanie jakieś pół godziny poszło gdzieś.
Oj,
O. No i no.
dobra, sięgnąłem.
Czy to się... Ale ja wolę to sprawdzić, czy to się na pewno nagrywa.
Mamy kolik biały, więc jest git.
Jej.
Jakby jak ktoś gra.
Pewnie, no zmieniłem skina. Nie wiem, czy to was zapomnieć.
W jaką to będzie stronę? Tak? Jeśli ktoś z was gra, to
Czy... Aha.
no niech sobie wpisze kodzik. Nice, dobra. Jest.
No ja nawet wiem, co się tu się robi, ale nie wiem, jak się włącza trader. Albo się, nie wiem, zaprasza do trade'u. Ale mi by było bardzo potrzebne, bo pełno ludzi ciągle mi wysyłało trader.
Czekajcie. Dobra.
No siema.
Jest. Kites. Raz, dwa, trzy, cztery.
Siema, siema.
Dwa.
Diamenciki.
Czwarta Furia. Kiedyś widziałem tam. To jest
O, coś tam dostałem.
Brązka Ponita.
Już nie wiem, co to jest. Mi już diamenty.
Nie wiem, jak to się czyta.
Czemu?
Big Charm.
Łoda. No.
Znowu. No dobra, nie umiem tego czytać. Nice. Pikachu. Sneasel. Bo tego Sneasela miałem. Darumaka. Darumaki nie miałem. Growlithe.
Siema, siema, siema.
Nie wiem, czy widzicie, ale...
Czemu to się wchodzi na ludzi?
Golduck i... O, nie, nie wierzę.
Nie rzucaj się.
Nie wierzę. To jest przesada. Nie.
No i po prostu gramy sobie w Pet Simulator 10.
GX ho ho.
No w inne części nie graliśmy, ja grałem przed tym, co w ogóle stworzyłem ten kanał, więc no już miałem zrobione.
Ho o. Ci. Full art. Tak, full art? Nie jestem pewien, ale...
Dziękuję. Szczególnie, że w sumie nagrywam kiedy?
Jak coś, to na razie czasowo będzie tak wyglądał skin, bo potem zmienię na innego.
6
No nie, ale to dłuższy czas będzie, tak, nie wiem, tydzień to na pewno.
czerwca w niedzielę i w sumie za 2 dni, znaczy 3 chyba jakoś tak.
Czyli w sumie ten odcinek, bo ja prawie w ogóle nie wrzucę filmu.
Jeden paczka też, nice. I nara.
No wiecie, no. Przed kanałem to mam dużo. No, w sumie bym mógł jeszcze samego coś nagrać. Naprawdę. Naprawdę. Nie, jaki łącza to. Oczywiście jakbym chciał, to jedyne co tu kupimy to teleport. Nie chcę mi się chodzić. Tak. Ja nie mam Robuxów, bo nigdy nie wydałem, bo nie chcę jakby tak skrócać sobie grę i jakby można powiedzieć trochę oszukiwać. Jedynie ja wolę właśnie na awatary. No chociaż i tak nie używam na awatary. Ja nie wiem, jeden raz może używam. No tak to ja nie kupię. Nie wiem czy to... Ile musimy pozbierać? Jak coś to ja jeszcze nie wiem po co zbieram te diamenciki, ale zbieram diamenciki. Bo są rzadkie podobno. Znaczy, nie, że są rzadkie, ale czasem chyba upgrade mogę je kupować. Nie pamiętam jak nie nagrywało się. Teraz nic nie nagrywałem. Właśnie, no i jak kurczę, nie chcę się nazywa. Ostatniej osoby był odcinek ze Strong Simulator. Jeśli chcecie, żeby u mnie była, żebym ja nagrywała Strong Simulator, to łapkujcie. Nie mogę. Tych pedów, których nie będę używał, będę tak nazywał, albo nie wiem, no, komuś podaruję może. Tych, których nie używam, to na pewno nie.
Dobra, co ja chciałem zrobić? Nie pamiętam. Co to jest? Nie wiem. Boksy. Albo co? Co to są te boksy? Aha, to jest normalne, takie z pieniądzami tylko. W jakiejś boksie. Dobra. Teraz wykopuję te 60, ale z tego względu, że po prostu chcę zrobić wyzwanie. Tu też nie działa? Ja myślałem. Łatwo. Zbierać 9000 czy kupować po prostu za 2000, kiedy będę miał 4 jakieś dobre. Czemu? Bonus. Co daje bonus? Bonus. Co to? A, fontanna pieniędzy. W sumie to było krótkie, no. Nie wiem. W sumie i tak za minutę. Po 9 minut tak będą teraz filmy, no. No i po prostu będzie więcej wtedy tych filmów. Czemu wszystko daje 9? 14. Czy to jest to? Nie wiem. Jak to odblokować? Może kupić to za 9000? Wtedy to odblokuję? I będzie droższe, czy jak to jest? Forest Egg? Starter Egg. Ja nauczyłem się jednej rzeczy. Nie trzeba. Nie, to nie działa. Co ja zrobię? Pomogę ci. Tak, pomogę ci.
Jej! Kiedy będą inne brainroty już nie wiem. No to zrobimy to i już kończymy. Co jest? No i pa, no.